W tym odcinku chciałabym zaprezentować dwie rodziny lamp, które nawzajem się uzupełniają. Harry, okrągłe, i ich kwadratowy odpowiednik Larry. W każdej z rodzin mamy kilka mocy i zarazem wielkości 6, 12, 18 i 24 W. Im większą mamy moc, tym automatycznie większy rozmiar lampy. Mamy tutaj barwę światła neutralną, czyli taką najbardziej optymalną do wszelkich pomieszczeń. Kolor opraw jest biały, więc również najbardziej uniwersalny. Te kilka rozmiarów daje nam możliwość tworzenia różnych kompozycji. Jest ogromna możliwość aranżacji tego typu opraw, bo na przykład w ciągach komunikacyjnych wzdłuż, tak jak tutaj jest pokazane, różne rozmiary bądź jeden, nad blatami, wszędzie tam, gdzie chcielibyśmy zamieścić kilka niedużych opraw. Natomiast te większe sprawdzą się doskonale również samodzielnie jako plafony na korytarz, do kuchni czy do łazienki. Wewnątrz mamy zintegrowane źródło światła LED, które ma formę takiej płytki, dzięki czemu stopień rozświetlenia jest równomierny. Montaż lampy jest banalnie prosty. Za pomocą niewielkiej blaszki montażowej podłączenie lampy bezpośrednio do zasilacza. Lampy w takiej formie i przy takim wyborze odpowiedników kwadratowych, okrągłych, mniejszych, większych mają bardzo szerokie zastosowanie. Tak naprawdę tego typu oprawę możemy zamontować w dowolnym miejscu, czy to będzie garaż, korytarz, kuchnia, łazienka, tak naprawdę również w pokojach, w salonach, może niekoniecznie jako główne źródło światła, ale do doświetlenia przy ścianach, nad blatami, we wnękach. Rozmiar lampy daje nam ogromne pole do popisu, ponieważ ona jest tak naprawdę jak oczko, ta mniejsza. Dodatkowym plusem jest to, o czym już mówiłam wcześniej, czyli równomierne rozłożenie światła. Lampa świeci jak taki panel, więc będziemy mieć ładny, biały punkt na suficie i naprawdę dobrze to wygląda. Te i inne lampy możecie obejrzeć na naszej stronie Lumenpro. Zapraszamy też na inne nasze filmy.